Wedymini alias Wiedźmini, tajemnicza i elitarna kasta kapłanów-wojowników. Wyposażeni w wyobrażeniu ludowym, w moc magiczną oraz nadludzkie zdolności, stawać mieli Wedymini do walki przeciwko złym duchom, potworom i wszelkim ciemnym siłom. Możliwym jest, jakoby posiadali oczy zwierzęce, co pozwalało im widzieć w całkowitych niemal ciemnościach, dając szansę w walce ze stworami nocnymi i podziemnymi, takimi jak m.in. kobold, wąpierz i gól. Miecz srebrny służył wedyminom do zabijania potworów magicznej natury, takich jak upiory, dusze, przeklęte strzygi i wapiry. Miecz stalowy, z meteorytowej stali wykuty, używali wedymini na bestie niemagiczne oraz częstokroć na ludzi, którzy zapłacić za zlecenie wedyminom nie chcieli. W boju wpadali w trans, wywoływany, jak się mniema, autohipnozą lub środkami odurzającymi. Walczyli ze ślepą energią. Byli niewrażliwi na ból i poważne obrażenia, co umacniało przesądy o ich nadprzyrodzonej mocy. Nie ulega wątpliwości, że Wedymieni postrzegani byli jako istoty plugawe, które samym spojrzeniem mogą na człowieka prostego zły los sprowadzić. Częstymi bajek i opowieści bohaterami będąc, stali się nimi elementem folkloru królestw północnych. A w szczególności jeden z nich, Geralt Reeve, Białym Wilkiem zwany.